Cyfryzacja to kupowanie czasu, którego brakuje na operacje, proste operacje, których nie muszą wykonywać ludzie. To oczywiście ma społecznie czasami swoje negatywne strony, ale warto o tym pamiętać i od tego nie uciekniemy. Dlatego cieszę się, że jest to spotkanie, jest ta konferencja, bo ona być może tym, którzy jeszcze wątpią, budzyzmowi, że nie ma wyjścia. A jak to robić sensownie, optymalnie, no to tutaj myślę wszyscy się dowiemy. Warto też pamiętać, że wchodzenie w cyfryzację, w systemy ERP, w automatyzację operacji to jest małżeństwo na lata. I to się nigdy nie kończy i trzeba tutaj bardzo roztropnie podchodzić. Bo mówię z doświadczenia mojego już tutaj w urzędzie, jeżeli już się wchodzi w jakiś system, potem zmiana na inny jest bardzo kłopotliwa, a wręcz czasami niemożliwa, dlatego warto to robić od początku sensownie i roztropnie, bo każdy błąd na początku przyrasta geometrycznie potem dalej. I po to jest ta konferencja, żeby właśnie żadnego przedsiębiorcy z Bielska-Białej i z okolic, i wszystkich gości oczywiście witam, to nie dotknęło. No i oczywiście nie byłbym sobą, gdybym szczególnie tym przedsiębiorstwom z Bielska-Białej nie podziękował za podatki. Dziękuję bardzo.
Cyfryzacja często jest takim elementem niepewności. Nie do końca wiemy co, nie do końca wiemy jak, ale już wydaje się nieuniknione to, że ona warunkuje konkurencyjność i wzrost produktywności. Że ten czas, który nam automatyzacja, robotyzacja czy po prostu cyfryzacja zaoszczędzi, możemy go wykorzystać na zdobywanie nowych klientów. To, co nas bardzo martwi, to jest to, że małe i średnie przedsiębiorstwa i ten poziom cyfryzacji jest cały czas daleki od oczekiwań. Według badań zaledwie 40% polskich przedsiębiorców osiąga taki poziom podstawowej cyfryzacji, a wielu przedsiębiorców w ogóle nie dotyka narzędzi cyfrowych. Cały czas gonimy też średnią unijną. Mamy też ogromną świadomość tego, z jakimi barierami państwo się mierzą codziennie.
które te bariery też blokują takie uwolnienie całego potencjału technologicznego, jaki moglibyście w swoich firmach zastosować. To, na co namawiamy, to żeby cyfryzacja i cyberbezpieczeństwo stały się takim elementem prowadzenia waszej firmy, stabilnym elementem strategii, a nie takim wyrywkowym doskokiem w wprowadzaniu rozwiązań.
Czyli śledzenie trendów marketingowych jest o tyle ważne, że algorytmy w wyszukiwarkach podbijają to, co jest teraz popularne. Czyli jak dzisiaj jest jakaś ważna wiadomość, niech to będzie najprościej mówiąc jakaś wiadomość dnia, nawet dotycząca jakiejś sytuacji geopolitycznej albo lokalnej, to jeśli Państwo się w tą informację wpasują, algorytmy z automatu podbijają to i częściej te informacje od Was i Wasze produkty pojawiają się w tym kontekście. Więc dane są kluczowe, jak i śledzenie trendów. Dotychczasowo tradycyjne media żyły w swoim świecie, firmy telekomunikacyjne w swoim świecie. Wspomniałem już o Netflixie. Proszę spojrzeć, jak to wpłynęło na całą branżę. Wszystkie właściwie teraz większe studia, Warner Bros., który ma HBO, Disney, wszystkie musiały wprowadzić aplikacje, dlatego że klienci przenoszą się do internetu, nie chcą telewizji linearnej, chcą oglądać to, kiedy ja chcę i jakby ten film, który ja chcę, a nie czekać na program. W związku z tym wymusiło to wielką zmianę na rynku. Podobnie w komunikacji. Mamy WhatsAppy, Signale, różnego rodzaju aplikacje. One też wpłynęły na to, że operatorzy muszą też iść w tym kierunku. No i to samo media. Wystarczy spojrzeć na TikToka, na YouTube Shorts, na to, jak zmieniło się dostarczanie krótkich filmów, ale też i mediów. A jak to wpłynęło na operatorów? Sami operatorzy przestali sprzedawać zwykłe usługi telekomunikacyjne. Jak Państwo pójdą do salonu Plusa czy Playa, a też do innych, to teraz jest i Smart Dom, i telewizja, i taka aplikacja, śmaka aplikacja. Jednym słowem jest rozszerzone portfolio. Czy ten świat się bardzo zmienił. Firmy taksówkarskie przeżyły swoją rewolucję. Mamy Bolt, mamy Uber, ale też i taksówki wprowadziły swoje aplikacje jak FreeNow. Wchodzą, stety lub niestety, autonomiczne auta. One już weszły w kilkunastu miastach za granicą, w szczególności firma, która jest w rękach Google'a, czyli Waymo. Podobnie zmieniła się branża logistyczna w zakresie DPD czy DHL. Dzisiaj tak naprawdę, szanowni państwo, wiedza nawet za darmo leży na ulicy. Są całe platformy Udemy, Coursera, również nie wiem, czy państwo zdają sobie sprawę, najlepsze topowe uniwersytety na świecie, takie jak Harvard, udostępniają wiele swoich kursów za darmo, całkowicie za darmo. Co więcej, dzięki sztucznej inteligencji również firmom założonym przez Polaków, niestety płacących podatki poza Polską, czyli Eleven Labs, możemy dokonać prostego tłumaczenia z języka na angielski i sklonować głos prowadzącego, co pozwala słuchać i oglądać wykłady z Harvardu w języku polskim.